Hej kochani, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Eee, tak, filmie, nie vlogu. Tego oto osobnika, <laughs> który się tutaj e, znajduje. E, jest to sprzęt marki ILIFE i ma Wam on pomóc utrzymać czystość w Waszym domu. Jest to model F sto. E, odkurza, myje, robi wszystko. Wy musicie nim tylko tak ruszać do przodu i do tyłu. I przychodzę do Was właśnie z prezentacją tego sprzętu. Po kolei wszystko Wam o nim opowiem i zacznę od e, jego budowy, tylko schowam się za, za kamerą i pokażę Wam go od góry do domu, dołu, z czego się składa, jak funkcjonuje. E, on już posiada takie ślady użytkowania, więc nie jest to, więc widać będzie, że naprawdę go używam teraz, używam go już od dłuższego czasu, już żeśmy się poznali, no i polubiliśmy się. Jest bardzo fajnym sprzętem, bardzo łatwym w utrzymaniu czystości i naprawdę może Wam pomóc. No, zwłaszcza jak macie czworonogi, czworonogi w domu, dzieci, to nie? Bez niego ani rusz. Tak. No. Już chowam się za kamerą i wszystko Wam pokażę. Dobra, zacznijmy od samej e, góry. Odkurzacz, mop, taki bardziej odkurzacz mop niż mop odkurzacz. Składa się z takiej ergonomicznej, fajnej, poręcznej rączki. Jeżeli chodzi o jego wagę, to jak się go tak podniesie do góry, można stwierdzić, no, że troszkę sobie waży, ale my go nie mamy nosić, tylko jeździć nim po podłodze i odkurzacz, i naprawdę jest poręczny i fajnie się go używa. Posiada taką ergonomiczną, fajną rączkę, którą się komfortowo trzyma w ręce i posiada dwa przyciski, gdzie jeden służy do włączenia, a drugim możemy operować między trybem Eco i trybiem, trybem Max. Po prostu zwiększa on wtedy moc swojej pracy. Posiada również też tutaj guziczek, który, za pomocą którego podajemy wodę w trakcie sprzątania. Nie jest to tak, że on cały czas podaje tą wodę. Trzeba nacisnąć ten guziczek, więc nie naciskając guziczka, on po prostu nam odkurza i robi to bardzo dobrze. Dalej mamy taką fajną rączkę, która służy, że możemy w łatwy sposób przenieść nasz odkurzacz. Oraz, oraz o, taki panel, na którym wyświetla nam się moc ładowania i tak dalej. Za pomocą tego przycisku natomiast przechodzimy do y, trybu y, samoczyszczenia. Ja Wam to teraz może zademonstruję, mimo że on jest wyczyszczony. Sprawdźmy, czy mamy wodę. Mamy wodę. Y, włączając ten przycisk, on przechodzi w tryb samoczyszczenia. Nie musimy go y, wyłączać i tak dalej z ładowania.
Y, bar-, i to jest bardzo fajne, że właśnie, y, jeżeli chodzi o ładowanie, y, nie musimy wyłączać go z prądu, z ładowania, aby przejść do trybu samoczyszczenia. I ładując sprzęt, y, po prostu kładziemy go na bazie, nie musimy już go nigdzie, wiecie, podpinać ani nic takiego. Odkładając go na tą bazę, on zaczyna się ładować. Więc nacisnę teraz Wam i pokażę Wam, jak wygląda ten proces samoczyszczenia. Tutaj. Szczotka zaczyna się obracać, a odkurzacz podaje wodę. No, więc to musicie zrobić sobie codziennie, moim zdaniem, dla otrzymania i takiego y, świeżości, y, wiecie, no całego sprzętu, żeby Wam nie śmierdział, gdzieś się nie zapychał i tak dalej. Tutaj za pomocą takiej rączki wyjmujemy pojemniczek y, na y, wodę. Y, wiecie co, nie jestem, nie, nie będę Wam tutaj wszystko wyświetlać, jaką ma pojemność tych pojemniczków i tak dalej, bo nie chcę też Was wprowadzić w błąd, więc to będzie napisane. I tak, dalej przechodząc, tutaj mamy pojemniczek na nieczystości, który też naciskamy, wyciągamy. Jest on naprawdę obszerny i tutaj wszystkie, wiecie, śmieci, włosy, kłaki, wszystko się zbiera razem z tą wodą, ale powiem Wam, że nie jest to uciążliwe, a po prostu wystarczy to wylać yy, i yy, wylać, wypłukać pojemnik, który jest no, naprawdę bardzo obszerny i yy, ma także, jak widzicie tutaj z góry filtr, który bez problemu jedną ręką, zobaczcie, wyciągam i wyczyścić sobie go, wypłukać nawet z kurzu, z wszystkiego i jest gotowy znowu do pracy. Wiadomo, filtr fajnie, żeby wyschnął, jeżeli go zmoczycie. Ja już go moczyłam, nic się nie stało, ale możecie go też po prostu odkurzyć, no i yy, wkładacie z powrotem. Tutaj też czasami warto sobie wyczyścić, bo tu też lubią się włosy zebrać i tak dalej. No ja akurat, jeżeli chodzi o takie sprzęty w domu, po każdym sprzątaniu czyszczę sobie taki sprzęt, żeby utrzymać jego świeżość, wiecie, żeby gdzieś się tam mm, brzydki zapach e, nie wydobywał, ale naprawdę nie jest to nic uciążliwego. Wyciągnę sobie go z bazy. I dalej, jak widać po kółkach, jest naprawdę eksploatowany i używany. Tutaj mamy taki guziczek i ściągamy sobie to bez żadnego problemu. Możemy sobie to wyczyścić wszystko, yy, wyczyścić wszystko i posiada on taką szczotkę z takich włókien, mikrofibry czy z czegoś takiego, którą po prostu za pomocą tutaj, no widzicie, jedną ręką wyciągamy, ale jest to naprawdę bardzo proste i co najwyżej tu jeszcze sobie szmatką yy, Taki brud, co się zebrał, no u mnie to zazwyczaj są, wiecie, jakieś kłaczki Astona się poprzyklejają, to sobie tutaj czy ręcznikiem papierowym można przetrzeć. Montujemy szczotkę. Szczot, z szczotką nie musimy robić nic, ponieważ ona y, czyszczona jest podczas tego samoczyszczenia i zobaczcie, jedną ręką y, to założyłam. Odkurzacz jeździ sobie naprawdę po cichutku ze względu na te kółeczka i przez te spore kółka naprawdę, zobaczcie, jedną ręką widzicie, że jedną ręką ruszam, a płynnie nie to idzie. Oprócz tego z tyłu jeszcze mamy guziczek, za pomocą tego, którego możemy włączyć albo wyłączyć sobie dźwięk, żeby odkurzacz do nas gadał, e, bądź nie. I oczywiście stacja ładująca, gdzie macie miejsce na szczotkę i na różne e, akcesoria, ponieważ jak gdzieś wyjeżdżacie, no to fajnie, wiecie, wyciągnąć tą szczotkę po samoczyszczeniu, położyć sobie tutaj, żeby tam, wiecie, nic, zapaszki żadne e, się nie ulatniały. Więc tak, przejdziemy teraz do prezentacji tego, jak sobie radzi. Przygotuję sobie tu pole do pracy, rozsypię sobie mąkę, rozsypię różne rzeczy i pokażę Wam, jak on pracuje. Zobaczcie, przygotowałam sobie tu takie pole. Mąka, wiecie, że mąkę nie jest łatwo dobrze posprzątać. Ketchup i to sok jabłkowy, to nie wina Astona w żadnym przypadku. Ogólnie takich rzeczy, wiecie, jakby się piesek coś tam, to ja raczej takich sprzętów nie polecałabym do używania, gdyż ten nieprzyjemny zapach, na przykład właśnie zwierzęcego moczu czy czegoś takiego, może zostać potem na wałku. Wiecie, że jak takie zapachy zwierzaków ciężko sobie wy, wy, wygonić z domu, ale no na szczęście ja nie mam z tym problemu z moim pieskiem i pokazuję Wam na razie bez używania wody, jak on sobie z tą mąką radzi. Wałek, jak widzicie, jest już mokry przez to, że była włączona wcześniej funkcja samoczyszczenia, więc on od razu tak przemywa też. Teraz włączyłam wodę i wszystko pięknie umyjemy. Zobaczcie. Wszystko pięknie zbiera. Tak samo sok. I odstawiacie sobie sprzęt. Jak widzicie, wszystko zostało zebrane do tego pojemniczka tutaj. Nic nie zostało śladu na podłodze.
Jak widzicie, mop odkurzacz ILIFE pozostawia na podłodze taką mgiełkę, która szybko, naprawdę szybciutko wysycha i nie musicie cały czas podawać tej wody podczas mycia. Wiecie, widać to po prostu na podłodze, ile wody zostało podane, no i jedziecie sobie tym wałkiem z samą funkcją odkurzania i on sobie ładnie rozprowadza to wszystko, nie, nie moczy, wiecie, nie ma efektu takiego moczenia podłogi, tylko naprawdę, o, Aston już tutaj sobie chodzi i nie pozostawiam śladów, bo podłoga bardzo szybko wysycha. Tym bardziej, jeżeli macie ogrzewanie podłogowe w domu, to naprawdę teraz w okresie jesienno-zimowym dzieje się to wszystko błyskawicznie. Jeszcze Wam to pokażę od strony mopa. Aston. <laughs> Rozsypiemy na podłodze też odrobi... odrobinę ryżu i pokażę Wam, jak radzi sobie właśnie ze zbieraniem takich rzeczy. Bo wiecie, że odkurzacze wałkowe takie y, często lubią takie elementy wyrzucać przed siebie. On nie ma z tym problemu, już Wam pokazuję. Jak widzicie, myślę, że było to widać na nagraniu, że naprawdę nie rozsypuje takich drobnych ziarenek i tak dalej, takiego, takich rzeczy jak ryż po podłodze. I w ogóle ryż jest bardzo fajnym elementem <laughs> czyszczenia sobie. Jeżeli czyści, macie takie pojemniki i tak dalej, to ja w tych moich sprzętach wsypuję po prostu do pojemników na brudną wodę sobie ryż. Trzepię tym pojemnikiem i potem tylko trzeba uważać, żeby powybierać wszystkie te ziarenka. Wylewam i pojemnik jest jak nowy, nie zalega tam żaden osad i tak dalej, bo wiecie, czasami ciężko ręką, chociaż tutaj jest naprawdę spory pojemnik, więc myślę, że damskie dłonie wszystkie spokojnie gąbeczką w środku będą w stanie sobie umyć ten sprzęt, no ale ja używam czasami i właśnie ryżu, bo wiecie, że on Ma fajne właśnie zastosowania, nie tylko w kuchni, ale właśnie czyszczenia takich różnych sprzętów. Podłoga naprawdę, moje panele czy płytki na górze są naprawdę umyte i skarpetki są czyste mycie, po myciu tym sprzętem. Ale wiadomo, takie elementy jak fugi, jak takie rzeczy, no ja na przykład tutaj, zobaczcie, ja będę dzisiaj przystępować do tego, żeby wymyć sobie mm, fugi, bo tutaj, tutaj u nas stała kanapa i zobaczcie, tutaj nie było kanapy i nie widać nawet fug, a tutaj widać, że fugi są brudne, ale no to z tym niestety trzeba sobie już poradzić. Ale skarpetki naprawdę są czyste po wyczyszczeniu tym sprzętem i jeżeli chodzi przy psie, przy psich łapkach i tak dalej, super sobie radzi, nie pozostawia nic na podłodze. Pokażę Wam, jak radzi sobie u mnie na szarych płytkach. Zobaczcie, na pewno widzicie te okropne ślady po butach. Yy, butach. Ja sobie teraz przejadę tutaj sprzętem. Yy, nie będę przerywać nagrywania, ale Wy nie będziecie tego widzieć i pokażę Wam, że on naprawdę tutaj, Aston, możesz odejść. Ale zobaczycie, że on sobie naprawdę z tym wszystkim tutaj poradzi. No moje panele nie ułatwiają mi pracy ze względu na to, że one ogólnie są takie, że na nich mało brud widać. Ale postaram się zrobić to tutaj bez cięcia, żebyście zobaczyli. Pokażę Wam potem, że on domył sobie pięknie tu tą podłogę. Już Wam pokazuję. Idź mi, idź mi stąd, a stąd. Teraz. Zobaczcie, naprawdę bez większego wysiłku, bez użycia jakiejś większej siły, jedną ręką, kilkoma ruchami podłoga tutaj lśni. Nie ma śladów butów, nie ma nic. Chwilę poczekamy, aż ten i można wycieraczkę położyć na miejsce i jest odkurzone i umyte. Warto też wspomnieć o tym, że odkurzacz rewelacyjnie dojeżdża do listwy, czy przodem, czy bokiem, naprawdę praktycznie do samej listwy wszystko zostaje wyczyszczone. Naprawdę ten margines, który pozostawia tutaj suchy, jest minimalny, ale jeżeli chodzi o odkurzanie, to odkurzy do samej listwy. Naprawdę jest to super i bez problemu mieści się mi tutaj pod cokołami, pod meblami. Zobaczcie.
Jedynym minusem jest to, że przez swoją tutaj dość masywną obudowę nie, nie wjedzie cały na przykład pod e, kanapę, ale, ale nie ma sprzętów idealnych, za to inny sprzęt, kto mnie ogląda, to wie, że mam podobny sprzęt e, w domu, który pod, pełni podobną funkcję, no to, to tamten sprzęt natomiast nie mieści mi się znowu pod cokołami, a yy, prawie bez problemu wyczyszczę nim pod kanapą, bo też ma dość długi korpus, więc muszę z jednej i z drugiej kana- strony kanapy wjeżdżać. Tym nie mam szans pod kanapą, to znaczy tutaj z brzegu, ale tutaj jest już zblokowany i nie wjedzie, ale za to bez problemu wyczyści mi właśnie y, wszystko pod tymi cokołami, bo się mieści, bo ta szczotka tutaj to wszystko jest y, smukłe i nie ma z tym najmniejszego problemu. Bez problemu można nim również wyczyścić schody, bo naprawdę jest bardzo poręczny i pokażę Wam jeszcze prezentację na tych płytkach. No cóż, ja Wam mogę pokazywać wiele na temat tego sprzętu, co myję, jak myję i tak dalej. Myślę, że możecie do mnie też prywatnie napisać. Wszystkie niezbędne linki do sprzętu znajdziecie na pewno na moim opisie. I już Wam pokazuję, jak radzi sobie tutaj. Odkładam gościa jedną ręką i naciskam. Tu się będzie wszystko zbierać. O, widzicie? O. Z wałka.
Dobra, a gdy zakończył samoczyszczenie, to wyciągam sobie to. Może to nie będzie przyjemny widok, ale no nie mam jak Wam w inny sposób pokazać tego. Tu wszystko pozbierane i wylewamy cały ten syfek. Musimy to jeszcze wypłukać. Zaraz mi się bateria rozładuje. Ja teraz, y, widzicie, wypłukałam sobie pojemnik, ja teraz go nie będę czyścić, bo mam jedną rękę, ale ogólnie jeszcze używam do tego gąbeczki, którą mam na górze. Umywalkę oczywiście wiadomo, trzeba umyć, to nie jest też tak, że yy, wiecie, ten brud znika z tego odkurzacza, ale zobaczcie, jedną ręką bez problemu złożyłam ten pojemnik, nie spłukałam wody, mam pewność, że tam nie będą z tego jakieś się y, brzydkie zapachy wydobywać i ja jeszcze po opróżnieniu pojemnika często włączam jeszcze raz tą funkcję. Zobaczcie, wałek się wyczyścił bez żadnego problemu. Jeszcze zobaczcie, po samoczyszczeniu tu praktycznie nie zostało nic. Ja teraz za pomocą tego muszę sobie, no wiecie jak to z ryżem, nasypałam tego ryżu dość sporo, no to trzeba go teraz powybierać, ale no rzadko kiedy nam się rozsypuje taki ryż, więc tu sobie, o, trzeba te zakamarki trochę wyczyścić i to jest wszystko. Wiecie, mi jest ciężko jedną ręką, ale to jest wszystko, jeżeli chodzi o takie jakieś, wiecie, czyszczenie jakieś niesamowite tego, tego sprzętu. No. Ogólnie powiem Wam szczerze, że nawet yy, yy, lepiej sobie wyczyścić pierwsze wszystko, yy, tam odpiąć. W, w, Ogólnie powiem Wam, że lepiej sobie wypiąć to wszystko, wyczyścić, wypłukać pojemnik i dopiero jeszcze puścić funkcję samoczyszczenia. I wtedy myślę, że i potem nie musicie już robić nic.
Kochani, mam nadzieję, że ta recenzja była dla Was wyczerpująca, w sensie nie energetycznie, ale że wszystkie informacje zostały w niej zawarte. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, ja postaram się na nie odpowiedzieć. Link do sprzętu macie w opisie, więc tam też e, myślę, że na Wasze pytania znajdziecie odpowiedzi i e, korzystajcie, bo ja mam tu ściągę właśnie link e, i e, będzie można go teraz kupić sporo taniej, bo od dwudziestego piątego listopada do dwudziestego dziewiątego listopada e, sprzęt będzie można nabyć za dwieście dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dolara, także jest to spora obniżka, a już teraz nawet możecie go kupić przed jeszcze tym dwudziestym piątym za y, dwieście siedemdziesiąt pięćdziesiąt dziewięć dolara. Więc jak się spieszycie, to już, jak nie, to poczekać do dwudziestego piątego, między dwudziestym dziewiątym będzie to naprawdę bardzo atrakcyjna oferta, także zaglądajcie, klikajcie i pomagajcie sobie w codziennych obowiązkach. Mam nadzieję, że Wam się ten film podobał. Jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej tego typu e, filmów na moim kanale, to również dajcie znać. Zostawcie kciuk do góry. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, subskrybuj mój, mój kanał i bądź z nami na bieżąco. No, bo niedługo vlogmas. Ja już się szykuję do nagrywania e, zwiastunu na vlogmas. To znaczy może nawet nie zwiastunu, e, może nie będzie takiego zwiastunu, zwiastunu, ale takiego tej czołówki do vlogmasu. A może coś mi się tam z tego też te uda tak mm, sklikać, wiecie, takie mm, za kulisami, <laughs> czy coś takiego. Zobaczymy. Ale ogólnie zawsze jest to dla mnie stresujące. Chociaż w tamtym roku nam bardzo fajnie wyszedł ten <laughs> zwiastun. Jak nam w tym roku nie wyjdzie, to będzie ten sam, no i trudno. Chociaż Aston jest sporo większy i tak dalej. Dobra, e, nie przedłużam. Do usłyszenia w następnym vlogu. Pa, pa!